Homilia podczas mszy na wzgórzu Lecha w Gnieźnie. Papież Słowianin podkreśla jedność tej rodziny języków i narodów, w domyśle połączonych wspólnym losem politycznym. Brzmi to jak proroctwo spełniające się dzisiaj.
Czyż Chrystus nie chce, czyż Duch Święty nie wzywa, żeby Kościół, Matka u końca drugiego tysiąclecia chrześcijaństwa pochylił się ze szczególnym zrozumieniem, ze szczególną wrażliwością ku tym dźwiękom ludzkiej mowy, które splatają się z sobą we wspólnym korzeniu, we wspólnej etymologii, które mimo wiadomych różnic nawet i w pisowni brzmią wzajemnie dla siebie blisko i swojsko. Czyż Chrystus tego nie chce? Czy Duch Święty tego nie rozrządza? Ażeby ten papież Polak, papież Słowianin właśnie teraz odsłonił duchową jedność chrześcijańskiej Europy. Wiemy, że składają się na nią dwie wielkie tradycje, Zachodu i Wschodu. Przychodzi więc wasz rodak, papież, aby wobec całego Kościoła Europy i świata mówić o tych często zapomnianych narodach i ludach. Przychodzi wołać wołaniem wielkim. Przychodzi wszystkie te narody i ludy wraz ze swoim własnym przygarnąć do serca Kościoła, do serca Matki Kościoła, której ufa bezgranicznie. Wiele jeszcze, które śpiewają nam Ewangelię, wiele jeszcze, które śpiewają z nami Ewangelię. Bardzo wam dziękuję za tę piosenkę. Nie umiałem jej jeszcze dotąd. Wiecie, że papież lubi śpiewać piosenki, że już rok go nikt nie uczy, trzeba go czegoś nauczyć. Serca pójdziemy razem tą drogą naszych dziejów na Jasną Górę, w stronę Wawelu, w stronę świętego Stanisława. Pójdziemy ku przeszłości. Nie pójdziemy jednakże w przeszłość, pójdziemy ku przyszłości. Pójdziemy ku przyszłości.